No, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. No i moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem Lucy, nie jedz tych, tego, tej soli. Moi drodzy, jest z nami Lucy, którą ostatnio uratowaliśmy, więc jest kozacko. Dzień dobry, Lucyna, jak tam u ciebie dzionek mija?
Dzień dobry.
Jak dzionek mija?
Słuchaj, bardzo dobrze, w końcu, Boże, weź ty. Dnia, ja nie, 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 te, te dni z tym Lightheadem weź ty tam złe były, teraz jest o wiele lepiej.
No, Lighthead, słuchajcie. Lighthead, o nie wiem, zapanował nad Lucy. Lucy mi mówiła po drodze ostatnio, że e, on jakieś dziwne rzeczy tam do niej mówił i po prostu ją jakoś omamił. Ale dobra, nieważne, w końcu udało się to zrobić. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku wracamy do domku. Chodź, Lucyna, chodź, bo to jest bardzo ważne.
Słuchaj,
A wy w tym momencie, słuchajcie, macie trzy sekundy, zanim Lucyna wybije tą szybę, musicie zostawić łapkę w górę. A kto będzie szybszy? Uwaga, Lucyna, przygotuj się. E, macie trzy sekundy, dosłownie trzy sekundy. A komu, kto będzie szybszy? E, w zostawieniu łapki w górę? No to niech napisze w komentarzu, że był szybszy od Lucy. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start! Dobra, macie trzy sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. Jeszcze jedna szyba, Lucy! Jeszcze jedna! Okej, dobra. Dajcie znać, kto by jest szybszy.
słuchajcie, fory wam dałam, widzicie, jaka ja...
Dajcie znać, dajcie, kto yy, jest szybszy od Lucy. Dajcie znać w komentarzach, napiszcie, yy, kto szybciej zostawił łapkę w górę niż yy, Lucy rozwaliła szybę. Idziemy do naszego domku, bo domek jest tutaj.
Oj.
Yy, gdzie...
Słuchaj, ja ogólnie, słuchaj, yy, po drodze, znaczy jak ty jeszcze tam coś tam robiłeś, to ja ulepszyłam nasz domek, nie?
No, co jest? No.
Słuchaj, i patrz, patrz, gdzie, czekaj, gdzieś tutaj, o.
O, dobra, okej.
Co?
Co?
Patrz, patrz. Tutaj jest moje siedzenie, słuchaj, to jest tylko dla mnie, słuchaj, no, zobacz sobie na tabliczkę.
Okej. Okay.
Słuchaj.
Tron Lucy! <laughs> Patrzcie, Lucy zrobiła swój tron. Ale kozacko, no dobra.
Słuchaj, i tutaj jest wejście takie, bo y, my tutaj,
Stop! Co to jest?
co to, to jest płytka na
Patrz, Lucy, patrz, patrz, patrz tutaj.
Co?
Ej, czy powiedz mi, czy ty umiesz czytać, czy nie?
Co? Co? Umiem, no, tak trochę to, ale to umiem.
No to weź przeczytaj, zobaczymy, co tu jest napisane. Dawaj, będziesz czytała dziś.
Matruner, wiem jak was wydostać z nieba. Idź na najwyższy punkt tej wyspy. Yy, może punkt tej wyspy, tam więcej informacji. Powodzenia, Bóg.
Co?
Matruner. Matruner, Bóg.
Słyszysz, Lucy?
Bóg.
Bóg napisał, że będziemy, że będziemy mogli się wydostać.
Jak wydostać się?
Ej, kozacko. Ej, to w takim razie, słuchaj, musimy iść na najwyższy punkt. No, kozacko, dobra. W takim razie, Lucy, idziemy na samą górę chyba, co? Idziemy od razu na samą górę, bo tam będziemy musieli sprawdzić na najwyższy punkt tej wyspy.
Tak. Idziemy.
Słuchajcie, i tam chyba wydostaniemy się. I jestem mega ciekaw, czy uda nam się to zrobić. Lucy, nie, nie psuj.
Ej, ale tym razem masz chlebek, bo ja głodna, głodna jestem.
Nie psuj, nie wiem. Nie mam chlebka, by było trzeba skraftować, Lucy. Dobra, obiecuję, że dzisiaj ci skraftuję to nawet. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Ja mam pszenicę.
Proszę bardzo, ja też mam pszenicę.
Ja mam pszenicę, słuchaj.
Okej, dobra, to wywalamy. Ej, co się nie robi? Chleb się nie robi z tego?
Wow.
No z pszenicy się chleb robi, no.
Ej, z pszenicy się chleba nie robi tutaj. What?
Jeść.
Lucy, będziemy głodni.
Ej, musimy się wrócić teraz.
Dobra, nieważne, Lucy, wyjdziemy z tego świata, będziemy mogli robić chleb. Dawaj na najwyższy punkt te, tego miejsca. Bo ja jestem mega, mega ciekaw, czy tam będziemy mogli tam... Tam jest wyjście, słuchajcie. No, no tak, tak z tego wnioskuję. Więc będziemy musieli to sprawdzić. Lucy, myślisz, że... Jezu! No to co, Lucyna, co zrobisz jako pierwsze, jeśli wyjdziemy po prostu z nieba? Po prostu, co zrobisz jako pierwsze? Co byś zrobiła? Tam jest najwyższy punkt.
A co, a co robią owieczki? Co jedzą owieczki?
Eee, owieczki jedzą pszenicę, w której tutaj nie możemy chleba zrobić, lol. No dobra.
No właśnie, to pierwsze co zrobię, no to skraftuję chleb, no co? No co mam zrobić? No.
<laughs> Lucynko, dobrze, będzie dobrze. Chodź, dawaj, idziemy. Eee, tutaj mamy... Wow, tu jest strasznie. Chodź, gdzie jesteś? My muszę chyba po ciebie cofnąć, bo...
Słuchaj, ej, dasz mi jakiś plogi, y, budulec, bo jakby ja nie mogę się dostać na pewien szczyt, no nie mogę się tam dostać.
Chcę... O ja, no dobra, no to czekaj, Lucy, gdzie ty jesteś?
No.
Poczekaj, zejdź do mnie, do tego domku, do tego domku i dalej będziemy szli już razem.
Ja?
Będziesz za mną szła. Chodź, Lucy.
Dobra, nie ma problemu.
Ja jestem przy tym, przy takim domku, gdzie tu jest jakiś, nie wiem, kemping, coś takiego.
Y, czekaj, idę do ciebie.
O, jesteś tu, dobrze, dobrze, Lucy, ja ci robię tutaj przejście, chodź, chodź, chodź. Za mną, super ci idzie, bardzo, bardzo dobrze. Idziesz ze mną tu?
Co za domek?
No to jest domek tylko jakiś zniszczony. O, Lucy!
Czy, czy, tu są jakieś schody.
Patrz, ile, ile siana.
Ej, tu są jakieś schody.
Ile siana tam masz. No idziemy właśnie, już tutaj byłem, Lucy.
Co to są?
I zobacz, drabinka, czy ty umiesz po drabince?
A? O, dobra.
O, umiesz, kozacko. No, dobra.
Właśnie ledwo co, ale umiem, słuchaj.
No. <laughs> Dobra, uważaj tutaj, bo tu są liny, musisz ostrożnie iść. Czekaj, ja będę patrzył na ciebie. Chodź, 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 chodź. Dobra, kolejna drabinka przed nami. Uwaga, czekaj, ja zaraz zobaczę, czy ty wbijasz. Okej, idzie ci dobrze. Okej, dobra, wbijam i jesteśmy na górze, słuchajcie. I to jest to miejsce. Tutaj wydostaniemy się z, z nieba, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku wydostaniemy się z nieba.
Ej, matruner.
Wow, jakie rzeczy, jakie lagi.
Matruner.
No.
Bo pamiętasz, jak my się wydostaniemy, co nie, z nieba, na normalny świat, no to weźmiemy kilka żelków, co nie?
No.
To prawda, tak?
No weźmiemy kilka żelków, ale czekaj, ee, w ogóle jak to wygląda kozacko, wow. Naprawdę ten świat jest przekozacki. Tam jakiś w ogóle balon.
Jak tam wejść? Jak tam wejść?
Lucy, no nie wiem, Panie Boże, możemy wyjść stąd czy nie? Halo, chcemy wyjść z nieba. Mieliśmy być na najwyższym punkcie. Czekaj, może to jest top najwyższe miejsce. Czekaj, Lucy, ja muszę to sprawdzić. Może mnie teleportuje. Czekaj, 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 czekaj. Okej.
Co? Nie.
Okej. Jest i... I co, Lucyna? Jestem na najwyższym punkcie na tej wyspie.
Ej.
I co?
Te liny mnie uratowały, słuchaj. Ja bym spadła, gdyby nie te liny.
O Jezu, Lucy, ostrożnie, błagam cię. Ty, ale... Ty, nic tu nie działa, no kurczę, no w bambuko nas zrobił. Może jest wyższy jakiś punkt, może...
Ale, ale Bóg przecież my nas nie ochroną.
Tamtą stronę? Nie wiem. Ty, Lucy, bo tam coś znalazłem, coś złoto, widzisz to? Zobacz, tutaj, o.
Co? Co?
Tam na dole jakieś złoto jest.
Wow.
Ja chcę tam iść.
No idziemy to sprawdzić, bo tutaj ewidentnie nic nie działa, więc Lucyna, y, idziesz za mną, ostrożnie, ostrożnie, błagam cię. Okej. Okay.
Już gorzej jest z tym, y, no.
Ma, mam jakieś chmurki? Nie mam. Dobra, tutaj możemy zejść. M także schodzimy sobie tutaj, tutaj, tutaj.
Ej, bo ty coś jesz. Ja słyszałam, że ty coś jesz. Daj mi też, no nie bądź taki.
No. <laughs> O nie, pogoda się popsuła. Nie, no dobra.
Hmm.
Yy, nie fajnie, ale damy radę sobie oczywiście nawet w, w deszczu. Więc chodź, Lucyna, idziemy. Chcesz jeszcze jeść? Bo mam trochę.
Już też, no.
Mam kawałek pizzy. Lubisz pizzę?
Y, Ja się nie przyznaję wcale, że ci trochę podkradałam tej pizzy. Nie, nie wcale, wcale.
<laughs> Nie gadaj, już jadłaś pizzę. No to masz kawałek jeszcze jeden, trzymaj. Pepperoni dla pe dla Luceloni. Dawaj, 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 szybko, szybko idziemy. Wow, patrz. To ci się przyda. Zrób miecz Bóg. Lucy, słyszysz to? Co to je, co to jest takiego?
W środku.
Wow, złote jabłko i mamy złoto. Ale kozackie, patrzcie na to.
Ja może we... Ej, dobra.
To się otwiera jakoś, jakiś magiczny skrzynia. O lol.
A ja to może wezmę, słuchaj.
Dobra. Weź ze sobą.
Przyda.
Czekaj, ja ci to wydobędę.
A ja nie, nie tabliczkę mam jakąś. O, dziękuję.
Dobra, yy, zbieram złoto i czekaj.
Wiesz, y, jedno złoto dla mnie, dziękuję.
Czekaj, ja muszę zrobić w tym momencie, słuchaj, yy, crafting i mam zrobić miecz. Tak mi Bóg zalecił, więc lepiej to zróbmy.
Miecz, dobra. Wiesz, oczywiście miecz też dla mnie, co nie?
Zrobię nawet może kilka mieczy.
Tak, oczywiście miecz dla mnie, tak?
Słyszysz te dźwięki?
Jakie?
Tam było słychać takie dźwięki przerażające. Nie, co ja zrobiłem? Złote kilofy! Ja. No dobra, i robię jeszcze raz. Ja, Lucy, jaki fail. Normalnie nie wyobrażasz sobie to. Dobra, zróbmy trochę patyków.
Chyba przestaje padać, wiesz?
Zrób... Tak?
No, przestał padać, w końcu, Boże.
Przestało padać. Dobra, to robię sześć mieczy, siedem, osiem. Dobra, osiem mieczy może starczy. Bo jak on powiedział, że mamy osiem mieczy mieć, to Lucy trzyma ze trzy.
Ej,
Resztę ja sobie wezmę. I okej.
patrz, co ja zrobiłam. O, dzie- dziękuję za miecze, dziękuję. Słuchaj, patrz, co ja zrobiłam, zobacz.
Co?
Zobacz, co zrobiłam. Patrzyłam tak sobie, co mogę zrobić z pszenicy i zobacz to.
Co zrobiłaś?
Czemu nie mogę?
Wow! O lol, to jakaś dziwna pszenica jest.
To jest, no właśnie.
W ogóle patrz. Waste tag. To można postawić? Nie. To jest taki jakby snopek, ale to nie w bloku, tylko w itemie.
Nie.
No dobra, Lucy, idziemy, chodź. Idziemy tutaj. Yy, do, w ogóle ja mam miecz. E, Arcanium, Arcanium Sword ogólnie mam.
E,
E, taki mieczyk.
Matruner, e, e, czemu ja mam e, cztery kilofy?
Co? No bo przez przypadek zrobiłem kilofy zamiast mieczy i wyrzuciłem je. Dobra. E, wow, Lucy! Zamieniło się tutaj w noc. Widzisz to?
Ej, ja się w tym momencie boję. Ej, ej, matruner.
Ej, Lucy, ostrożnie, ostrożnie, ty musisz, musisz być przy mnie, musisz być przy mnie, to jest mega ważne, żebyś...
Ja się... Nie, nie, nie.
Nie, Lucy, nie!
Nie, chodź za mną, musimy to zdobyć. Słuchajcie, tam może być najwyższy punkt, tylko mi się nie zrenderował. Dobra, idziemy. Lucy, tu ostrożnie, ostrożnie, patrz jak tutaj jest wysoko. Jak spadniesz, to koniec, to jest kicha, po nas. Dobra, i co tutaj...
A ja chcę się dostać z tego nieba, no.
No dobrze, ja, przecież ja też próbuję kombinować coś.
Ile to można w tym niebie siedzieć?
No tu jest jakiś domek, tylko nie wiem, nic ciekawego. Okej, idziemy dalej. Lucy, co tam się dzieje na dole?
Gdzie ty jesteś?
Co tu się dzieje na dole?
Ej, co to są za... Co to? Słyszysz to?
Ja?
Słyszysz to?
No słyszę, czekaj, ja muszę to troszkę głośniej dać, okej.
Ej, co tam jest?
Wow!
Ej, co to jest? Ej, to, to jest strasznie. Ja nie. Ja stąd nie wychodzę. Nie ma bata, nie.
Lucy, damy radę, czekaj. Wow! Tu jest jakiś wilk! Wow! Gościu! Dobra, ej, na klepę był, to nie był jakiś ciężki. Ale dobra, złoty miecz. Bóg powiedział, że mamy mieć złoty miecz. Tu jest kolejny!
Tu kolejny.
Lucy! Ostrożnie. Dobra, pokonamy cię, gościu. Pyk, pyk. Dobra, leży. Kozacko. Idziemy dalej. Słyszysz mnie?
Padło, jakaś skóra jego.
No, to jakaś skóra, ale idziemy dalej, chodź, musimy iść. Patrzcie, tam jest najwyższy punkt chyba e, w niebie, tak mi się wydaje, bo, bo tam się nic nie...
Wiesz, co mi się wydaje? Tamten... <gasps> Jezu, bym prawie spadł, o Boże. Nie, nie, ja, ja nigdzie nie idę, ja tutaj zostaję.
No, ostrożnie. Chodź, chodź, damy radę. O, co to jest? Lucyna, widzisz to?
Co jest?
Patrz, patrz, jaką to ma paszczę.
Co to? Co? Co? Ej, może się wycofajmy z tego miejsca, co?
Nie wiem, poczekaj, patrz. To wyje. Wow, wow, to jest wilkołak! Szybko pomóż mi, złotym mieczem go trzeba bić. Tak Bóg powiedział. O, Jezu, kurczę, dobra, szybko uciekam, uciekam, Lucy.
Dobra, biję go.
Atakuj, atakuj go. Wow, wow, wow. Dobra, złote jabłuszko mam ogólnie. Dobra, nie dałem ci złotego jabłuszka chyba, co? Dobra, zrzućmy go. Tylko ostrożnie, żebym ciebie nie zrzucił. Dawaj, Lucyna, dawaj. Okej, daj ja go...
Kończy.
Uważaj, uważaj, żebyś nie spadła, błagam cię.
Dobra, dobra.
Dobra, trzymaj złote jabłuszka. Na, st na stówę ci się przydadzą, tylko za szybko bijesz, musisz wolniej.
Idealnie mieczek mi się skończył.
Dobra, tym ja się zajmuję, tym gostkiem, więc patrz na to, patrz na to, co tu się będzie działo. Tylko uważaj ostrożnie, żebyś nie spadła. Okej, gościu, pyk, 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 wilkołaku, wilkołaku, proszę cię bardzo, spadaj na dół. No. <laughs> I tak porobiony, dawaj za mną, Lucyna, lecimy z nimi. Tu jest kolejny. Dobra, gościu. Pyk! Wow! Jak się rzucił! Nie podchodź! Nie podchodź! Do niego, Lucyna, uciekaj!
Dobra, nie ma mnie tam. Uciekam, uciekam.
O, wow, jaka walka!
Ja tutaj jestem za Ja, ja tutaj jestem.
Zobacz na to! Jakieś wilkołaki, co tu się zrobiło? Żebym ja wydostał się... Wy... Nie mogę się inaczej wydostać z nieba, jak muszę iść tutaj. Faktycznie coś tu się dzieje, bo po pierwsze noc się...
Ale ja, ja.
Dobra, gościu.
Ja miałam pieczone łososie te z poprzedniego odcinka, z tego wiecie, w ekwipunku.
Wow.
Jedzonko miałam.
Dobra, nie słyszę.
To fajnie.
Dobra, Lucyna.
Ej, czekaj, tu jest woda, a ja nie, nie mogę wodą płynąć.
No to dawaj, zrobiłem schodki. Idziemy dalej, idziemy dalej, zobaczymy, co się będzie dalej działo. Co tu jest napisane? Port Entrance, distance osiemdziesiąt metrów.
Ej, a w ogóle?
Nie wiem, jakiś port.
Ej, a w ogóle gdzie jest ten Smiley Aureox?
Yy, no, słuchaj, no wyszliśmy od nich, no ale teraz no to... Nie wiem, no wróciliśmy do domku.
Ty, co to jest? Co to lata tutaj?
Okej. Dobra, idziemy?
Ej, ej, bo tutaj nie wiem, czy ja przejdę tędy. Nie, dobra, przyszłam.
Czemu?
Bo tam nie...
Uda ci się. Wow, Lucyna. Mówiłem ostrożnie.
Ja, czekaj, ja mam kilof jakiś, wykopię sobie tutaj.
Patrz, nie, tu, tutaj wskocz na to.
Ojejku, tabliczka.
Czekaj, o, proszę bardzo. Tutaj możesz wskoczyć na to. Tu, proszę. O tak.
Dobra, dobra.
Okej. I teraz tylko tu.
Okej.
Tu i jesteśmy. Pięknie, dobra, jak, jak coś to możesz zawsze bloki pod sobą położyć.
Jestem.
Dobra, tu jest naprawdę creepy, jakieś dźwięki dziwne. Tu musisz wykazać się parkurem małym.
Oj.
O.
Ojejku. To ja właśnie nie wiem, czy...
Wow!
A, a, atakuje mnie.
Dobra, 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 dobra.
Co
Gdzie to jest? Dobra, chodź tu szybko, idziemy na górę. Idziemy na górę, bo to naprawdę jest groźnie. Musimy szybko się udać jak najszybciej na samą górę. Wow, wow, wow. Lucy. Dobra, dobra.
się dzieje?
Chodź, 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 chodź. Dawaj, idziemy. Ty, mam nadzieję, że tych wilkołaków dalej tutaj nie będzie.
Co, co to jest, ej?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Jakieś...
Patrz, tu, tu coś lata.
Zobacz.
Dobra, tu coś utknęło. Tylko ja nie wiem do końca, co to jest. Okej, można to rozwalić? Tak, dostałem coś z tego, patrz. Sznury jakieś, cloud tine. Jakieś nitki. No dobra, idziemy dalej. I uważaj tutaj, tu będzie skok. Pyk! Lucy, uważaj tutaj na skok. Szybko. Musisz przeskoczyć. O, pięknie, pięknie to zrobiłaś. No, słuchaj.
Nie będę, słuchaj, ja nie będę ryzykowała w tych parkurach, słuchaj, bo ja nie chcę umrzeć, nie? No ja z tego nie nie chcę.
No. Ty, no i widzisz coś ciekawego oprócz balona? Tutaj jakichś domków.
E, widzę, bardzo widzę. I dlaczego depczesz moje siano?
Co? <laughs> No dobra, z tego siana chyba można zrobić chleb, tak mi się wydaje, więc proszę bardzo.
Można.
Dobra, robimy chleba jak najwięcej. Robimy chleba jak najwięcej. Jezu, te dźwięki znowu, one były przerażające. Okej, i co my tutaj mamy, słuchajcie, robimy snop, siano i...
Jedzenie będzie przynajmniej jakieś.
No co jest? Lucy, muszę cię zmartwić.
Co?
Nie da rady chleba zrobić z tego.
Czy się dało? Co jest? Czemu oni...
Nie...
Ja, oni coś... Oni coś otruli w te siano, czy co jest?
No nie wiem. <laughs> Patrz, jakie, jaka wkurzona, że z siana nie można chleba zrobić. Dobra, Lucy, spokojnie.
Nie.
Wow, patrz co znalazłem!
To
Zobacz, kolejna tablica. Idziemy czytać, chodź, Lucy. Będziemy musieli przeczytać, tylko ostrożnie, bo jest noc.
nie ma sensu teraz sadzić.
Jo. Dobra, e, uwaga. Drogi Mati, ostatnio pracowałem nad tym, czy nie dałoby się ciebie wydostać, wskrzesić i byś wrócił na ziemię.
Nie wiem, czy tego chcesz, ale możesz zabrać ze sobą jedną postać. Zastanów się dobrze, kto to będzie. Pojawię się jutro i pokażę ci coś, ee, co na sto procent jest czymś dziwnym. Wow! Słuchajcie, Bóg napisał, że możemy wydostać się z nieba i jutro nam to pokaże. Słuchajcie, w takim razie, moi drodzy, pamiętajcie o łapence w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, no i Lucy, jak myślisz, uda nam się wydostać z tego nieba?
Nie. Tak, uda nam się, z, z całą pewnością nam się, ups, przepraszam, uda się nam na, na sto procent, słuchaj, jej Bóg nas bardzo lubi, więc no.
Ła.
A
No, tylko słuchajcie, musicie w komentarzach również napisać, kogo mam zabrać, bo jest Lucy, jest SmileSlow Aureox, słuchajcie. Ja muszę się zdecydować, więc napiszcie w komentarzach, błagam was. No co jest, Lucynka?
widzowie, widzowie, piszcie, że luz.
<laughs> Dobra, ej, mój... Wow, uważaj, Lucyna, znowu ten parszywiec. Okej, nie dotykaj mojej owcy! No i co? I co? Ła! Kurde, ale mnie parsknął. Lucy, ostrożnie, ostrożnie, bo spadniesz! Cofaj się, cofaj się, dobra, niech on podlatuje.
Dobra, dobra, dobra.
Także moi drodzy, to by było na tyle. Napiszcie, kogo mam wydostać z tego nieba. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i widzimy się już jutro, bo z Bogiem oczywiście uda nam się e, na pewno wydostać. Więc moi drodzy, do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa.